Dobra, już. Tyś go już wymięsał, nie? O. No. Prawie. Prawie się udało, nie?
Mhm. Jest jedno żółtego ma, bo żółty mam to kurwa za żółtki, nie?
Ja, ja już... Ale ja już wiem, gdzie był problem. Bo tyś to robił góra, dół, góra, dół przed tym.
To się mieszało.
I to się mięsało.
No tak, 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 no.
A ty to musisz za jeden siupnąć. Ale ta jest fajną, nie?
Idzie będzie, że jest tęcza.
Teraz już tęcza, no bo ten jest prawie żółty.
No jakby jest jeden, bo taki kurwa typowo żółty jak to, nie? To by było idealnie, ale to by musiał być kurwa.
Do, ej, to zrobimy tak.
<laughs>
Za to się skapnie, nie? Czekaj.
Dobra, to się wytnie.
O! O, tego, tego brakowało, nie?
A tego wypij do pół.
Tego idealnie.
Tego wypij do pół. Patrz.
<laughs> No, styknie, no. O, patrz jak no się udało, zajebiście. <laughs>
Kurwa, teraz jest bardzo żółty.
Dobra. A widzisz, jak nam się udało fajnie? Tu jest trochę niebieskiego. O. Idealne. Ale ja już widziałam po tym pierwszym, że to klapnie teraz.
Czekaj. A jakby my tego zamienili tu? <laughs>
Nie, bo ty musi być bardziej czerwony. Teraz idealnie. Ale jak ja już widziałam tego, to już wiedziałam, że to klapnie, bo on już był taki czysto niebieski. I ta kwestia była w ilości tego lodu, mi się wydawało.
Kwestia jest jakości tego soku pomarańczowego. Mamy taki sok pomarańczowy rozwodniony. Jak go nie mamy gansty, yy, frisch gepresst.
Nie.
Jak mamy świeżo ten wyciśnięty,
Pienione.
to nie inaczej, bo on taki gęściejszy. No i przede wszystkim ten syrop, żeby od tego zielonego odsepar- od tego zielonego odseparować ten żółty.
No to pewnie ten przezroczysty syrop jest ważny tu.
No.
Dobra. Którego biorę?
O, to od żółtego zacznę.
Eee!
A, bo dobra, się żółty za chwilę, bo ten zostawiamy na
No.
jedno tego.
Mój smakował jak sum sok.
Mój też.
Tam nie ma dużo wódki w tym, nie? Bo to jest...
Pierwszy było dużo wódki.
Ja?
To teraz po, po tym. Po, po tym, po czerwonym. O, kurwa.
Sum sok, co?
Są Bols, kurwa, grenadina.
No, mój też grenadinowy był fest. Daj mi też trochę tego. Daj mi trochę zapić. Takie kurwa słodkie. Niedobre. Najlepsze są te ze środka, nie? One są takie, najbardziej smakują jak drink. Są najbardziej wymieszane.
Bardzo prosty kurwa drink, nie jak możesz wszystko, bo na przykład taki blue curaçao, taki syrop, to jest jak woda, nie?
No.
Jakbyś kurwa miał oryginalny likier, jakby był gęściejszy, no to by się to kurwa nie mieszało, tak, nie?
Myślisz?
Myślę, że kurwa tu chodzi o, ten, o jakość tych kurwa produktów, patrz. Patrz jak kurwa jest oryginalny Bols. Tutaj kurwa syrop, patrz, to leci, a on dopiero po ściankach się kurwa.
No bo to jest syrop, a Bols to jest likier, a nie syrop.
No a Curacao też może być kurwa syropem, a patrz kurwa jak woda.
Nie ma być syropem, ma być likierem.
No.
Lik ale likier pomarańczowy mamy oryginalny, a to jest woda.
A mi się wydaje, że Bols powinien ten Curacao, kura, kura, kurachu? Jak to nazywa?
Curaçao.
Curacao.
Curaçao.
Curacao oni to gadają?
Curaçao.
Pierwszy C C K, drugi.